Siewanko z tej strony zmęczony i Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, na moim kanale jest dzisiaj ze mną z ja pani Janina. Słuchajcie, y ja wiszę drewno kierownikowi. Ci, którzy oglądają odcinki, to wiedzą o co chodzi. I on wtedy pożyczy mi te koparki za to, że po prostu przywiozę mu jedną, dwukółkę drewna opałowego. No to co, lecimy do Jarka, zobaczmy gdzie Znaczy, no, muszę zapytać Jarka. Ja tak nie chcę brać bez jego wiedzy, on głupio no. Ale... Nie, bo... tam, na, na moją odpowiedzialność możemy pojechać, wiesz nie, co chodzi? nie? Nie, ja zadzwonię do Jarka Nie, i... tam, może nie tego, nie dzwoń Zadzwonię, tylko zadzwonię na domowy, on coś mówi, że ma problem z komórką A, na domowy, no, no, no. na domowy, no Zaczekaj, ja nie wiem, ten, to... y... No? W sumie ten, yyy... Ja, ja mam No to dobra, to ty zadzwonisz, ja nie będę tu przeszkadzała, ja tu dobra. zobaczę ten No, mi tutaj ta poczta przyszła, wiesz, dobra. ja ten... O, jest Jarek Jarek domowy Słuchajcie, dzwonimy Pierwszy raz do Jarka na domowy dzwonię, słuchajcie Tak w zasadzie, no, może nie pierwszy, ale rzadko się to zdarza Rzadko, bardzo rzadko do Jarka na domowy dzwonię Żebyś się chciał odebrać Cześć Jarek Cze Cześć Jarek, o chory jesteś, co masz taki ten chrypkę? Ty, słuchaj, ja mógłbym ja tam... Ty, ja jeszcze... Ja, jak na czoło! Eee, a może trochę dre... Mógłbym jedną tam drzewko cię z lasu wyciąć? O. A, ode mnie drzewko z lasu, to cię już możesz brać, ty i Janina! Trzeba możesz ode mnie brać drzewo, jeżeli chcecie! Ja teraz jestem na warsztacie! Aaa, to pewnie też takieś, tak słabo cię słyszę, dobra! No, ja jestem na... Za Znaczy, ja ja jestem w domu, w... jestem w domu! No, no właśnie ten Ale to ja... ja... ja mówiłem... ja mówiłem, że ja, zawsze możecie brać mojego lasu A, okej, okay, okej, okay, dobra Dobra, spoko no, To dobra. nie będę ci głowy zabrać jak to na, na warsztacie No, no podtrzymaj ja się No, no, cześć No, no cześć, cześć Słuchajcie, pani na poszła do Jarka dobrze, bo dobrać telefon, nie na myśli, że ja się nie skapnę Ale Nic jej nie powiesz, co... o co były jakieś tam listy w skrzynce? Oj, zmachałam kurde tak tu no. podtrzymam przy tym twoim samochodzie. Słyły jakieś listy? Eee, ja dzwoniłem do Jarka powiedział, że możemy śmiało brać, że ona bez pytania kazał nam brać wszystko. No no to mówiłam ci, że mi ten gadał ostatnio no. że, i że ja i ty możemy no, brać no, jak No, chcemy. No to co? Trzeba dwukółkę zapiąć do, do górki. może? ale on, on mówił też, że możemy brać jego dwuchółkę no bo ja nie, nie, ja też nie mam. Ej na ma nie ma? Ja taki to nie no. mam. weźmy Jarkował. Skoro pozwolił, no to... O, podpięta nawet jest. No i dobra. Cieba. A nie wyjdziemy do, do polneza? Nie, no w ogóle już weźmy. Dobra. A niech ja jej nie nadkopiłem, bo tam weźmie ze sobą. A, piwa, piłe, piwa, Piła motorowa, Moi, moi ludzie, ludzie tańczą. tańczą. Dobra, Dobra lecimy! Usiadaj, Anina. Trzeba tam wybrać dobre miejsce takie, nie? Żeby... Gdzieś, nie, nie gdzieś tam z brzegu, tylko gdzieś tam ze środka, nie? No, nie takie inne. No, to zaraz jakieś jedno się wybierze. No ci też tam za bardzo nie widział! Znaczy, no to widzisz, to wie o tym przecież, nie, ale żeby tam ludzie nie widzieli, że tam jakieś wycinanie śniegu. No to tam żeby, mu się tam żeby tam mu się w oczy nie rzucało, że jakaś dziura tam w lesie, albo co? No no, no jo, ta! No to zaraz tu powytniemy gdzieś z tego ze środka. Jedno chwa starczy, co drzewko? No, wiesz, jak kto tam no. no. mówię, Czego? U, u oczy nie, wi nie widzę. Nie widzę tego, widzioyu, tego serce serce nie nie żal. O, ty też na grzyby przyjechał, takim manem? Aha, tutaj Jarek coś ten. Może o, też Jarek no. tam komu innemu pozwolił, nie? A, a chociaż wodę, żeby komu innemu Jarek pozwalał, tak szczerze. O tu woda, kurde po kolana. Dobra. Też jakieś I takie. Co? Może jakieś takie, wiesz, żeby to mnie nie, nie za wielkie Dobra, było. To piłę wezmę. Motorówkę tak ci wzięłam. Może to, o co? O te. O, no, taką. O, no! No to tylko, tak? Kurzby na ogóra nie opadły. Dobra, no dobra. Nie, chyba nie spadnie na góra, co? Mam taką nadzieję. Ty może nie. Oh, fucken. Oh, fucken. O, fakiel, o, fakiel, o, fakiel. O, jo. A narobiłeś teraz masakry. Ale zobaczcie no to... ja je ścinałem, te drzewo i wtedy ono, ono poleciało. No to nie dość, słuchaj, że od Jarka z lasu że drzewo to jeszcze mój wokoł, że padałeś. Dobra, tu to się nic nie, nie stało. Ale spojrzyj, i jest pięść cięty, W którą stronę powinno żeby polecieć? No w którą stronę powinno. No w stronę w ogóle. No to tu fizyka nie zadziałała. To trzeba z gałęzi obrobić. No to moja wina no co ja poradzę, no? Dzisiaj, a tu ma być drzewo po jakie. O połowę. A tu byś jeszcze rąbał, to? No trzeba to połączyć, nie? Ale rąbał coś będziesz? A to nie, to to w dupie z tym. Loski musiał po tego i tyle Dobra, tu na we dwójkę to szybko pójdzie O to... taki O że to potem porobisz Takie duże, kto to jaki on piec ma ten chłop O co? No to weź się mu podnijmy. Nie no na pół jeszcze to, ta O dobra A, z, a zresztą? To, no to wiesz... nie, nie, nie jego koparki brałem, tylko szefa Olera, wiesz, no ty, ty nie dnież większy od mojego łba! No bo nie ma taki mały łepek, no to co po, co ja poradzę, że piękki takie... Już... Ja nie, ja mam... Gdzie nie, Janinka ma fajne, zgra w dołgłówkę, ma Janinka ja fajną. Ja mam łep jak sklep, tylko mnie widzą na pół. A co, co jeszcze pisze, na, że... na pół? No potem... pi... A co takie Mię małe, to on se to porobię ja potem. Brak. Tak? No coś chyba. to na cztery se machnie, czy tam na ilej. Ja od drugiej strony, tej. Poczekajcie. Opa. No już bez przesady, że będzie mu krążki ciąć No co, on będzie podłogą? No połówka to musi być mała pocięta On będzie co, podłogę tym wykładał? No. A może będzie budował coś z tego? Nie, on może do pieca, ale to co, chrustu nie będę mu na, e, ciął na taki chrust mały Duże, kawały, normalnie To jeszcze będzie wybrzydzał on? No słuchaj, Jelina. Tak? I no może lepiej nie, ale tam wiesz, koparki dał No a tam, a nie, nie, nic się nie skapną, że mu zakatowałam jedną Nie Skąd w tych koparkach nie robi to, co miał się skapnąć? Bo tam ja nie wiem, czy ty yy, wiesz, bo ja tam w jednej niechcącej przewody urwałam. Wiem, widziałem. Ale pokazywałeś, widzą? Nie, tak, nie, nie chciałem tego pokazywać. Lepiej nie gadaj, widziałem, tam olej się lał. No widziałem, no ale to mechanik po, ten to naprawi. Zresztą nie on płaci, on nigdy w tych koparkach, na no, sprawy to on nie siedział nawet, nie? A no to co tam się przejmować w sumie, No tak. Nie? No. Mam nadzieję, a teraz, on, że dzisiaj będzie mówisz, na, że to nie... na tym tam na budowie, bo... Jak ty mówisz, to że to nie, nie jego, tylko szefa, to... No tak, no on ty... Bo miałem zapłacić szefowi. On powiedział, że on to ogarnie, że szef, szef się nic nie dowie, tylko że miałem zapłacić jakby mu w drewnie opałowym. pałowym. No, z drugiej strony no co miałem płacić szefowi to wolę tutaj od Jarka za sobie... A po to ja boją się... trochę tego. A szef, a szef to wiesz, że ty posiedziłeś? Nie. nie. Właśnie, tego, te drewno połowy wejdziemy do tego do kierownika. A, to taki jakby haracz, tak? No, za milczenie. Tak, dokładnie. Znaczy on sam to zaproponował, tak? Od tego zacznijmy. No ile takich dwóch kółek on chciał? Jedno. Albo dwie, już nie pamiętam, bo to trochę czasu minęło, ja zapomniałem o tym, tak szczerze. Bo mi widzowie w komentarzu przypomnieli. A dwa się no właśnie, widzisz. Szczerze, no przy, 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 przy ten. Przysięgam, że no, no zapo kurde, zapomniało mi się Jest, styl. Ale dobrze, że właśnie widzowie czasami to tak napomną, nie? No, to, to akurat mega dobrze. To tyle, ty, tego było? Co, tyle starczy? Starczy, siadamy. Siadaj. Ale ja to, poczekaj, to spinam, to, kolego. Do góry nie poleci, poleci. Jaśka, siadaj. Dobra, dawaj. I coś tańczy, to ta przyczepka. O pierdakę, nie jedziemy, bo ona walnie zaraz. O, ona zaraz wyskoczy do góry. Ja już to widzę, jak ona na zakręcie. 360 robi. Ja już to widzę, ja to przebaczajmy, mam ten obraz już. Czy my się tu zmieścimy? Ciężko, chyba sobie złamałam szyję. O, właśnie, właśnie usłyszałem. <grym> Coś pękło. Mam stare kości, gdzieś tam a, a, mnie, mnie Ale Może ja nie na główko ruszać? To znaczy? No, czuć ja nie ma w główce, w rączkach? To znaczy, ja mam głowę ściewną jak dzik. A, no to jest dobrze. N może o, dlatego na komórde. mnie mówią knużyca. Już chciałem tutaj na skróty pojechać tak szczerze A? Zapomniałem Byś mi wskoczył. Zapomniałem. Zapomniałem na dach. No co, co mam poradzić? No się troszeczkę zapomniałem. Ej, gdzie już? o pieszek Chciałem czekać bo mnie strasznie mnie kręci w Tak ja muszę iść Dobra. Do Wsiadaj mnie ja od razu Ja od razu pojadę do tego A mnie w zakręciło to Ja od razu jadę do na budowę Dobra Tak to jest, jak się nażre tych ogórów. Kiszonych po terminie, ja i na cały czas Ona najbardziej były. Górki kiszone, ale po terminie, tak? Minimalnie 6 lat, bo one wtedy mają dopiero smak. Dopiero są wtedy ukiszone. A pieruny, to ja tu nie zajadę teraz. Czekajcie, co ja zrobię, tak? Nastawiali tych koparek na sam wjazd. No, Francja, jedne no. No i to widzisz, to taka, taka to robota jest. Taka to właśnie z nimi robota. No, cholera, jasna. Dzień dobry! Kaziu, nie długa, oh. tylko weź tu przestawiaj mnie tu. To... Dobre? cześć. No, słuchaj. No pan. Och, ja już widzę, że ty tam masz coś tam. No, do, dogadane było, że będzie dwukółka. No, ja patrzę, że ty słowny. No, gdzie to, gdzie to w ogóle panu zawieść? Yyy, no co, no pierdaken, mnie do domu to zabierzli. A, a, no a może się wyrwać, pan? A co ja się nie mogę no to... tym kierownikiem. No to lecimy. Od razu to no zawiedziemy ten... do chałupy. Będzie z głowy, siada pan. Dobre, musi pan Jeden mówić, gdzie jechać. jechać. Poczekaj, bo tam wypadł chyba jedny. A jak? A dobrze, pan ma ten. Czujny, bo zaraz by no ja, to rąbnęli Ja spojrzałem się z ramię, patrzę, leży pieniek. To... to nikt by nie chciał, żeby ktoś się dowiedział, no. Pierr dakem Tylko ja Dobra tu... jadłem Dobra, to muszę mówić gdzie tu jechać, nie? Jaż prosto, mi od razu byś w pieczu napalił. Mogę i napalić. A jak musiał jeszcze tą koparkę pożyczyć razem z Krzyśkiem i tym I ze ziszkiem. No że... A z pracownikami. No, to no wiesz mogę zapłacić, nie? O tu zobacz pan, to moje ten pole. Znaczy o to, to wiesz, to będziesz musiał im drzwiówkę dać, jednak. No to nie, nie. ma problemu. Jak to teraz? Ale za koparkę tu trzeba będzie dać w kółkę. Dobra, czy tu teraz proszę? O cholera, jasno. Prosto, prosto, Dobra. O, pociąg pojechał. Te pociągi, coś ostatnio, to kurde, często jeżdżą na tej kolonii u nas. Kiedyś tak a nie było indziej, a teraz to jeżdżę i to jeżdżę w France. A jak? To tu popilają, ci powiem.